Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy z wizytą u naczelnego optymalizatora chodu w Polsce w G S P Training Center. Yy, Co mamy dzięki uprzejmości firmy Foot Medical takie piękne wkładeczki diagnostyczne. Digit Sole Pro to się nazywa. Wygląda to tak. Wkładamy to do buta. Mamy tutaj taki chip. Yy, I za chwilę będziemy Wam pokazywać, czym się zajmujemy. Między, między innymi Wojtek, jako naczelny optymalizator chodu w Polsce.
Tak, chcielibyśmy zobaczyć dzisiaj, jak wpływa prawidłowy chód, taki, który my uczymy, znaczy może nieprawidłowy, chód, którego my uczymy, który dopracowaliśmy przez wiele lat, który wprowadza fajne zmiany w ciele, a jak wygląda chód ten, który jest opisywany w książkach, który jest podzielony na jakieś fazy, które w literaturze fachowej cały czas się przewijają. I teraz jakby, gdy zabraknie jakiejś fazy chodu z tej literatury, no to uznajemy za chód patologiczny albo chód, który trzeba właśnie doprowadzić do tego, żeby był taki jak w tej literaturze i on jest tym chodem, który jest prawidłowym. Ja zanegowałem ten chód, nie dlatego, że on jest zły, lepszy, gorszy, tylko po prostu staraliśmy się zrobić coś tutaj takiego, co ma realny wpływ na nasze ciało, czyli dajemy optymalną dawkę, jaką jest chód, która pomoże nam zwiększyć albo poziom sportowy, albo ogólny poziom populacji generalnej, która nie lubi się ruszać, ale no jakby od chodu już nie ma wymówki. Po prostu i tak chodzą. Także zobaczymy sobie na Jacku, najpierw przejdzie się w, we wkładkach, które pokażą nam jakiś wynik yy, chodu i przyrównamy to do norm, które są w programie tak zapisane, co one nam pokażą. Yy, spróbujemy sobie przejść tak, jak się powinno chodzić według literatury i zobaczymy, yy, przetestujemy kilka ruchów złożonych, czy to będzie przysiad, overhead, squat, co, coś jeszcze innego, zobaczymy, jak zareagują to testy mięśniowe, a później wdrożymy sobie nasz chód, zobaczymy, co pokaże algorytm wkładki i zobaczymy, jak przełożyć to na ćwiczenia, które zrobi Jacek.
Ja Wam powiem tylko z mojej perspektywy jeszcze, bo ja pod okiem Wojtka i Kamila gdzieś od dwóch lat już trenuję, nawet więcej. Więc ja swój poziom sprawności oceniam na bardzo duży, ale bazuję przede wszystkim właśnie na tym wzorcu chodu zoptymalizowanego. Zrobimy może, zobaczymy jak teraz ten przysiad wygląda, bo ja jestem po podróży prosto, nie?
Tak. Dokładnie.
O, siedziałem cztery godziny siedziałem w aucie, więc podejrzewam, że nie jestem w wybitnej formie, ale, ale zobaczmy jak, jak to wygląda. Kiedyś, żeby takie coś zrobić, to się musiałem rozciągać bardzo długo, nie?
Dawaj jeszcze raz. Zobaczymy.
Ja pamiętam.
Tak, dokładnie. Jacek jak przyjechał na pierwszą wizytę, to poza tym, że przyjechał z jedną czwórką tylko <laughs> i staraliśmy się odpalić w ogóle, włączyć do pracy i od tamtego czasu już naprawdę dużo się zmieniło. I to, co właśnie jest w tej optymalizacji chodu, czy optymalizacji ruchowej, którą robimy sobie z Kamilem, To jest to, że właśnie jesteśmy sprawni jak lampa <laughs> praktycznie cały czas i jakby ta sprawność nie zanika. Nie musimy się rozgrzewać, rozciągać zbyt mocno, żeby doprowadzić do jakiegoś punktu wyjściowego, który daje nam zakresy, tylko po prostu zwykła rozgrzewka wystarczy tak, żeby przygotować się do treningu.
Dobra, czyli ja szykuję sobie tutaj badanie. Za chwilkę podłączymy sprzęt. Badanie zrobimy na bieżni, żeby to zawsze były niezmienne warunki, bo jakbym miał gdzieś tam chodzić, to zaraz albo wiatr będzie wiał, albo coś i będę oszukiwał. Także będzie za każdym razem tak samo. I prędkość, i wszystko. Idziemy na bieżnię. A Wojtek...
Albo jakaś baba z psem wyjdzie.
Dobra, ten. A Wojtek w trakcie wam opowie mniej, mniej więcej, co ja tam robię w trakcie takiego chodu i później sobie porobimy testy, nie?
Dobrze, teraz Jacek zaczął badanie chodem, powiedzmy metodą P O S, którą sobie dopracowaliśmy. I teraz zwróćcie uwagę na to, że środek ciężkości, który on stawia na nodze wykrocznej, jest bardzo blisko jego środka ciężkości. Czyli tak naprawdę spada na płaską stopę. Tego kąta natarcia pięty jest bardzo mało. Myślę, że to będzie gdzieś w okolicach piętnastu stopni. Literatura fachowa pokazuje, że to jest od dwudziestu w górę, więc tak naprawdę powinno to wykazać już jako chód patologiczny. Ale teraz wykorzystujemy grawitację do tego, żeby Jacek wytrącał się. Przez to, że stawia bardzo blisko nogę pod sobą, on od razu traci równowagę i spada do przodu, przez co tak naprawdę nie ma fazy odepchnięcia tutaj, to jest tylko zabranie nogi i dostawienie jej znowu jak najbliżej środka ciężkości. Każdy krok powoduje to, że wytrącamy się w przód. Nie ma przy takim kroku z długim krokiem, przy takim chodzie z długim krokiem jest faza jeszcze wychylenia na boki często. A tutaj przy skróconym kroku, czyli z podwyższonej kadencji, tak jak tutaj u Jacka, mamy wytrącenie się do przodu, co niweluje nam utratę stabilizacji do boku. Teraz jeszcze mamy jedną ważną rzecz. W momencie fazy podporu mamy trzy punkty w jednym miejscu, czyli to będzie bark, środek biodra, który te dwa punkty mają się znaleźć nad środkiem stopy, czyli w momencie dociążenia jej jesteśmy tak naprawdę w jednej linii i wtedy następuje to wytrącenie się z równowagi, grawitacja nas zabiera i oczywiście długość kroku jest podyktowana prędkością, jaką zrobi Jacek, a nie odwrotnie, czyli jakby nie zwiększamy prędkości przez to, że wydłużamy krok. To jest zawsze odwrotnie. Dobrze, i teraz Jacek zakończył chód. Wkładki się skalibrowały, wszystko spisały, a my sobie zobaczymy testy mięśniowe, jak wyglądają, jak wyglądają zakresy pracy, czyli mięsień pośladkowy wielki, utrzymaj zakres duży, mocno zapracuj.
Siła jest. Z drugiej strony.
O, z drugiej strony, bo nie złapałam.
Do góry, trzymaj mocno. Jak widzicie, zakres pracy jest, to też jest ważne, często e, nie ma rotacji na biodrze, tak? Czyli większość ludzi nie potrafi podnieść tej nogi przy rotacji, bo wszystko się tutaj e, zawali. E, połóż się na plecach. Sprawdzamy sobie mięsień pośladkowy średni, mocno do boku. Siła jest, mocno do boku. Okay. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze pracę mięśnia czworobocznego lędźwi, czyli złap się kozetki. Luźne biodra, ja sobie wszystko przez ruch. Dużo zgięcia jest bocznego, zapracuję do boku. Praca jest, luźne nogi, ja zrobię ruch. To samo tutaj jest dużo luzu, mamy dużo zgięcia, mocno do mnie. Dużo pracy, mięsień biodrowo-lędźwiowy, prosta noga, zapracuję do góry. Tutaj jest praca, do tej strony, do góry. Tutaj jest praca, jeszcze sprawdzimy sobie brzuch, zdejmij nogi proszę. Połóż na mnie. Luźno. Utrzymaj nogi. Sprawdzam, jak brzuch pracuje. Zapracuję do góry. Ok. I mięsień prosty brzucha działa. Czyli tak naprawdę po chodzie, który jest dobrze wykonany w naszej koncepcji, wszystko powinno być odpalone. Czyli wszystkie mięśnie, wszystkie zakresy, wszystko powinno albo się powiększyć, jeżeli wcześniej były mniejsze, i powinno być
Patrz jeszcze to.
Okej.
dużo luzu.
O kurde, ty patrz, odpalone. O, wygodniutko. Kiedyś to było tak o.
Tak, to wszyscy pamiętamy. I tak naprawdę to, dlaczego wprowadzamy i dlaczego, dlaczego bardzo mocno bazujemy na chodzie w naszej koncepcji, on pokazał nam, że można dużo rzeczy ominąć, jakichś ćwiczeń mobilizacyjnych, ćwiczeń siłowych, które mają usprawnić nasze zakresy, powiększyć je. Wystarczy tylko się przejść często tak, żeby wszystko fajnie zadziałało.
Teraz będę się starał, tak jak mówi literatura, w sumie aż tak dużo jej nie czytałem, ale, ale dużo na ten temat słyszałem. Próbuję robić pełne przetoczenie pięty, żeby ten krok był taki pełny, żeby był wyprost kolana tutaj z przodu. Jakieś tam takie rzeczy typu prostować się, ściągać łopatki, żeby to ładnie wyglądało i w ogóle. Czyli jednym słowem próbuję bazować w tym chodzie na pracy mięśniowej, żeby niejako tą bieżnię zagarnąć i wykonać to przemieszczenie. No i w sumie to jest wszystko, nie?
I tutaj doskonale widać, że Jacek stara się jak najdalej wystawić tą nogę do przodu, czyli żeby uzyskać ten kąt natarcia pięty powyżej dwudziestu stopni, my musimy uderzyć praktycznie samą końcówką pięty i oczywiście tamte fazy wszystkie, które są w literaturze amortyzacji, przetoczenia następują.
E, ale co też się dzieje? E, ustawia stopę daleko e, za punktem, za środkiem ciężkości, więc tak naprawdę musi zrobić fazę odepchnięcia się, żeby wejść nad stopę, czyli tak naprawdę mam jeszcze fazę hamowania, która występuje z przodu i fazę odepchnięcia, która występuje z tyłu. W metodzie, którą uczymy, i tak samo jak w metodzie po zbieganiu, te fazy nie występują, co też pokazuje bieżnia Zebris, na której sobie takie badania robimy.
Ten główny problem jest taki, że praca mięśniowa jest celem, a nie efektem przemieszczenia, nie? Czyli ja się staram pracować mięśniami, żeby chodzić, a nie mięśnie pracują po to, żeby wyrównywać moje przemieszczenie.
Dokładnie, to jest coś ważnego, na przykład jeżeli e, większość ludzi używa na przykład e, stabilizacji barku czy pracy barku, e, buduje siłę mięśniową, żeby na przykład wzmocnić bark, co często nie jest kluczem, bo my szukamy bardziej stabilizacji dla ciała, czyli my chcemy opanować wszystkie ruchy, które są wykonywane przez ciało, stabilizując je mięśniami, a nie generować siłę, która ma utrzymać się w kupie. E, może to jest zawiłe, co powiedziałem, ale e, wymaga to od nas mniej energii, e, no i ruch jest bardziej ekonomiczny. Czyli my wytrącając się chcemy opanować to wytrącenie, czyli ustabilizować wszystko, a, a nie pracować, tak jak Jacek powiedział, mięśniami, żeby wykonać ruch.
Pokaż, pokaż mi ten przysiad teraz, bo to jest najważniejsze. Nie?
Uwaga.
Nie ma tragedii, bo jestem dobrze wyćwiczony chyba, nie? Ale powiem, że odczuciowo na przykład lewa łopatka już jest taka, że już mi się takie coś dzieje i już mi nie jest tak przyjemnie, że sobie mogę usiąść i teraz jakbym ją tu opuścić, to, to jest strasznie sztywno, nie?
Sprawdzimy sobie oczywiście testy, jak, jak one teraz wyjdą po, e, po tym chodzie. Proszę Jacka, żeby podnieść nogę do góry, śmiało. Zobaczcie, zakres ruchu się od razu zmniejsza. Dlaczego? No bo mięsień jest już bardzo mocno twardy, bardzo mocno ściśnięty.
Dobra, testuj, bo się męczę.
Utrzymaj sobie tę nogę, zapracuj do góry. Siła mięśniowa nam spada, chociaż tej siły na początku troszkę jeszcze było. To samo tu do góry, zakres ruchu jest większy. I teraz często ten chód mocno, siła jest, często ten chód obnaża nam e, deficyty, e, czyli jeżeli coś się dzieje z jednym biodrem lub z drugim, to tak jak w tym wypadku, tutaj będzie mniejszy zakres, tutaj będzie większy, jeden będzie działał, drugi nie, a jeżeli my dobrze się wytrącimy z równowagi, tego problemu nie będzie. Połóż na plecy troszeczkę. Noga do boku. No, jeszcze mocno. Nie ma pracy mięśniowej, zapracuj do boku. I jaki ten test by nie był, to przyłożenie dużej, małej siły, czy on będzie powtarzalny, czy nie, mało to zmienia. Jacek nie potrafi utrzymać e, nogi e, w odwiedzeniu. Złap się kozetki, proszę, luźne nogi, ja sobie ustawię. Idziemy do boku, zapracuj do boku. Okay, siła jest, luz. Do mnie. Siła jest. Utrzymaj nogi. Do góry.
Nie ma pracy. Czyli te słabe takie punkty, które były nadwyrężane w trakcie chodu, niebalansowane przez inne mięśnie, zawsze będą osłabione. Trzymaj nogę, zapracuj do góry, mocno w górę. Czyli jak widzicie, od razu wróciliśmy sobie do postawy Jacka sprzed kilku lat tak naprawdę, sprzed dwóch lat, gdzie jest przerotowany przez to, że hipertrofii na przykład na, na prawym, na lewym udzie było więcej? Nie.
Naprawdę.
Na prawym udzie było więcej, lewa była w atrofii tak naprawdę i wszystkie te rzeczy, które teraz przetestowaliśmy, wróciły, ponieważ wykonał ten chód jak wcześniej.
Brzucha zobacz jeszcze, nie?
I jeszcze założymy tutaj brzuch, do góry, trzymaj, zapracuj. I nie ma pracy na mięśniu prostym brzucha. Dlaczego tak się dzieje? Jeżeli my stawiamy nogę daleko, to tak naprawdę środek ciężkości jest pomiędzy naszymi nogami. Więc ja nie muszę w sumie używać brzucha i jeszcze większość ludzi, jeżeli tego tempa chodu nie ma, to tak naprawdę zapada się w sobie i utrzymując nogi z przodu i z tyłu, jakby zakleszcza całą pozycję i wtedy ten brzuch jest nam niepotrzebny. Występuje faza hamowania, faza odepchnięcia, żeby przekroczyć tą nogę, znów faza hamowania i nie ma wytrącenia. Ale jeżeli zrobimy sobie metodę naszą, czyli jeżeli ja zatrzymam się w tej pozycji, spadając do przodu, muszę włączyć brzuch, żeby ustabilizować całe ciało.
Czyli w pozycję planku wchodzisz niejako, nie?
Czyli wchodzę tak naprawdę w pozycję.
Po to się ćwiczy plank tak naprawdę, nie?
Dokładnie, teraz mamy przełożenie jeden do jeden, po co ta pozycja, w ogóle po co to ćwiczenie jest. I to nie jest ćwiczenie na spiętym brzuchu, ściągniętej miednicy, to już jest jakby na osobny materiał, ale tu wytrącam się z równowagi do przodu i wtedy ja, jeżeli chciałbym zatrzymać się, muszę włączyć fazę hamowania, ale z brzuchem z przodu, więc przód, tył jest ładnie zbalansowany, pośladek działa, bo zakres na pośladku jest taki jak powinien być, cała stopa działa, bo to przetoczenie oczywiście też następuje, ale nie w taki sposób jak w chodzie tym książkowym.
Ono dużo sprawniej następuje, bo ono następuje po takim kole, że to się po prostu przetacza, a nie jest takie jajko, że jest tu, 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 nie?
Dokładnie. Czyli no jest, jest to chód bardziej ekonomiczny, co pokazują też badania na bieżni. E, mniejsze są siły występują, są mniejsze przeciążenia, mniejsze ciśnienie pod stopą. E, warto sobie spróbować, także zachęcamy.
Tutaj oczywiście w trakcie tego, co ja tam chodziłem, to już wyniki badań gotowe, które są na, na serwerze tam powrzucamy, więc będzie na bieżąco widać, co w danym wariancie chodu wychodzi.
Mhm.
My jeszcze nawet nie wiemy, bo jeszcze nie patrzyliśmy, ale odczucia ciała są takie, po prostu mi było dużo ciężej i mniej wygodnie w tym wszystkim, nie?
No, ale myślę, że dokładnie. Spróbujcie sobie ten chód, bo e, tak naprawdę jeżeli go zmienicie, e, wiele rzeczy, nie to, że nagle e, wiele rzeczy się rozwiąże samych, e, ale będzie Wam łatwiej e, wejść w niektóre pozycje, będzie Wam łatwiej, znaczy może w ogóle wyrzucicie sobie mobilizację na stawie biodrowym, bo wtedy Im biodro bardziej stabilne, tym bardziej mobilne, czyli jeżeli właśnie łączymy sobie brzuch plus cały core, który też jest z tyłu do pracy, to od razu ściągamy napięcie trikowe z biodra i włączamy stabilizację, przez co dodajemy jej mobilizacji. Spróbujcie sobie tego chodu. Oczywiście zachęcam też do przeczytania krótkiego e-booka, który stworzyłem. E, można sobie napisać maila do nas na prywatną wiadomość i wyślemy. E, jest on darmowy, także wszystko tam jest wyjaśnione, ale dzisiaj myślę, że pokryliśmy też z Jackiem bardzo dużo, jeśli dobrze odpowiem.
Także dziękujemy firmie, firmie Foot Medical za udostępnienie nam sprzętu do badań.
Dokładnie.
Lajkować, komentować, subskrybować.
I oczywiście polecamy do diagnostyki wkładki, bo bardzo dużo mówią o jakimkolwiek chodzie. Możecie bardzo dużo rzeczy wyciągnąć z tej wkładki, ale oczywiście my działamy troszeczkę w innych zakresach, bardzo mocno modyfikujemy wszystkie rzeczy, więc no nie obyłoby się też bez chodu, dlatego wkładki Digistore pokazały nam dużo danych i to też, że idziemy w innym kierunku, ale to nie znaczy, że w gorszym.
W innym niezłym.
Niezłym, dokładnie. Pozdrawiamy.